Witam. Ter- dzisiaj pokażę Wam, jak zarejestrować się na stronie c s myślnik amazing kropka p l. Zacznijmy od tego, że wchodzimy w w w w kropka c s myślnik amazing kropka p l i przekierowywuje nas na tą stronę. Następnie, jeżeli nie posiadamy konta, klikamy zarejestruj się. Tutaj mamy wszystko potrzebne. Użytkownik, nick jaki potrzebujemy, ja, ja wszystko będę miał wymyślone. Adres e-mail, hasło, uwierzytelnianie, znaczy kod potwierdzający, tytuł użytkownika, jaki chcemy mieć, na przykład pod naszym nickiem. Ja na przykład piszę Botek, nasz numer gadu gadu, stronę w w w, najlepiej c s amazing kropka p l, skąd pochodzimy. Ja wezmę sobie z zadupia. Jakie mamy zainteresowania, na przykład piłka nożna, tak, sport, bieganie, naszą płeć, no, no, oczywiście mężczyzna, datę urodzenia. Tutaj, prefer-, tutaj w momencie preferencje, to tutaj pomińmy. I nasz podpis, jaki chcemy mieć po, pod każdym postem, na przykład kupa. Po wszystkim naciskamy przycisk wyślij i dziękujemy za rejestrację, twoje konto zostało utworzone. To na tyle. Dziękuję, do zobaczenia.